Tak prezentuje się dobrze znana weteranom serii Call of Duty mapa Vacant, czyli stosunkowo niewielka, położona na terytorium miasta Prypeć lokacja, której zdecydowaną większość stanowią opuszczone w pośpiechu biura. Mapa ta wchodziła w skład wydanej w 2007 roku gry Call of Duty 4 Modern Warfare. Co ciekawe, w wydanej 2 lata później grze Call of Duty Modern Warfare 2 również się pojawiła, lecz tym razem wchodziła w skład dodatku Resurgency Pack. To jak się prezentowała, zobaczyć możecie z kolei na tym materiale. Teraz natomiast spójrzcie na tę wersję mapy. Tym razem pochodzi ona ze zremasterowanej gry Call of Duty 4 Modern Warfare. Podobnie jak poprzednia wersja zachowała swój oryginalny układ i pod względem graficznym prezentuje się wciąż naprawdę nieźle. Były to mapy, na których rozgrywka stawała się niezwykle dynamiczna, a przez ogólny ich projekt kampienie nie miało większego sensu. No dobrze, ale dlaczego postanowiłem wam o tym wspomnieć? Otóż wszystko przez fakt, iż 3 grudnia startuje sezon pierwszy dla gry Call of Duty Modern Warfare. Zawartość ta obejmuje m.in. właśnie tę oraz inne klasyczne i dobrze znane graczom już mapy. Ale co dodatkowo interesujące, sezon pierwszy to największa zawartość w historii tej serii, a przynajmniej tak informuje firma Activision. Zacznijmy może od tego, że sezon pierwszy zadebiutuje na konsolach PlayStation 4, Xbox One oraz na PC-tach w tym samym czasie. Oznacza to, że żadna z tych platform nie ma wyłączności na wcześniejszy dostęp, co uważam za rozsądny i sprawiedliwy ruch ze strony wydawcy. Mało tego, wszystkie mapy, nowe modele broni oraz niektóre dodatki kosmetyczne będą darmowe. Specjalnie zaakcentowałem słowo niektóre, ponieważ gracze, którzy wykupią przepustkę sezonową, otrzymają więcej zawartości kosmetycznej oraz szybciej będą ją zdobywać ogólnie. Okej, ale co w takim razie zaoferuje nam sezon pierwszy? Po pierwsze, nowi operatorzy. Z informacji, jakie możemy odnaleźć w sieci, wynika, iż gra wzbogacona zostanie o dwie nowe postacie, Marę oraz Nikto. Pierwsza z nich, a więc Mara, to pochodząca z Wenezueli agentka CIA, którą zobaczyć możecie swoją drogą na oficjalnej grafice sezonu pierwszego. Drugą z postaci, o której wiemy póki co nieoficjalnie, jest Nikto, a więc żołnierz specnazu, skrywający swoją twarz za specjalną maską. Są to prawdopodobnie płatne dodatkowo postacie. Po drugie, nowe mapy. W skład sezonu, jak zapowiadają twórcy, wejdzie całkiem spora ilość nowych map. Część z nich stanowić będą odświeżone z poprzednich odsłon mapy i o pierwszej z nich opowiedziałem wam na wstępie. Kolejnymi jednak klasycznymi już mapami będą charakterystyczna mapa Crash z rozbitym śmigłowcem w centralnej części.
A także Shipment, która swoją drogą jest jedną z najbardziej chaotycznych i dynamicznych map, na których miałem okazję zagrać w przeszłości. Co ciekawe, jest to mapa, którą pod względem wielkości można śmiało porównać do map zaprojektowanych dla trybu strzelanina, czyli 2 na 2, a pojawić ma się dla klasycznych trybów wielosobowych. Jak dla mnie może być to dosyć ryzykowna decyzja, jestem bardzo ciekaw, jak wypadnie ona w praktyce. Z drugiej jednak strony, mapa strzelnica jest również bardzo mała, ale gra na niej daje mi mnóstwo frajdy. Kolejną mapą, tym razem dedykowaną trybowi Ground War, jest ta o nazwie Port. I tutaj jestem naprawdę pod wrażeniem częstotliwości udostępnianych przez firmę map i ich różnorodności. Mało tego, sezon pierwszy wprowadza także przynajmniej dwie nowe mapy zaprojektowane wyłącznie dla trybu strzelanina. I są to kolejno Cargo oraz Atrium. Po trzecie, nowe tryby. Sezon pierwszy wprowadza do rozgrywki także trzy nowe tryby. Pierwszym z nich jest ten o nazwie Rainforce. Polega on na taktycznej rozgrywce prawdopodobnie dwóch czteroosobowych drużyn, gdzie każda z nich, aby wygrać, będzie musiała zdobyć wszystkie trzy punkty na mapie lub wyeliminować całą wrogą drużynę. Co ciekawe, odrodzenie poległych kompanów będzie możliwe tylko wówczas, gdy jeden z członków naszej drużyny przejmie punkt na mapie. Tryb ten jest hybrydą dominacji z trybem znajdź i zniszcz. Kolejny tryb to wariacja trybu strzelanina, a więc Gunfight OSP. Ten tryb mogliśmy przetestować podczas testów alfa i różni się względem oryginału wyłącznie faktem, iż rozgrywkę rozpoczynamy bez broni. Ta natomiast znajduje się w wybranych miejscach na mapie przywieszona do muru, skrzyń czy innych przeszkód. W momencie rozpoczęcia rundy musimy jak najszybciej do niej podbiec i po wyposażeniu się w nią wyeliminować przeciwników. Ostatni tryb, o którym wiemy, nosi nazwę Infected, czyli zainfekowany. I jest on na pewno dobrze znany wszystkim fanom serii, a przy okazji jest także jednym z ciekawszych ogólnie. W dużym skrócie polega on na tym, iż na początku rundy jeden z graczy staje się zainfekowanym, a jego zadaniem jest zarażanie kolejnych graczy przed upływem wyznaczonego czasu. Oczywiście największą ilość punktów otrzymuje ten, który utrzyma się żywy jak najdłużej. Po czwarte, nowe modele broni. Sezon pierwszy zaoferuje także dwa nowe modele broni dostępne dla wszystkich graczy, niezależnie od tego, czy ktoś wykupi przepustkę sezonową, czy nie. I tak, pierwszą z nich jest karabinek szturmowy RAM-7, czyli występujący pod zmienioną nazwą popularny karabinek MTAR, który, jeśli się nie mylę, pierwszy raz pojawił się w Black Ops 2 oraz w wariancie TAR-21 w Modern Warfare 2. W Call of Duty Ghost natomiast występował pod nazwą MTAR-X. Drugą z kolei bronią jest Holger 26, a więc nic innego jak MG36 i wzbogaci on zestaw LKM-ów, a więc lekkich karabinów maszynowych.
Po piąte, nowe misje dla operacji specjalnych.
Desperate or not, they're deploying serious firepower to defend the Scramblers. We need to get to that stadium.
Jeśli lubicie grać ze znajomymi w trybie kooperacji, to myślę, że zainteresuje Was fakt, iż sezon pierwszy wprowadzi także przynajmniej 4 nowe misje trybu operacji specjalnych. I będą to kolejno Bomb Squad, Grounded, Pitch Black, zaprojektowany swoją drogą pod gogle noktowizyjne, oraz Just Reward. Warto zaznaczyć, że ponoć sporo zawartości ma pojawić się nie w dniu premiery sezonu pierwszego, ale nieco później. Podsumowując, to muszę Wam szczerze powiedzieć, że na tę chwilę bardzo podoba mi się podejście firmy zarówno do modelu biznesowego, jak i do nas graczy ogólnie. Aktualizacje mamy często, sporo dzieje się, jeśli chodzi o balans rozgrywki i broni, a nowa zawartość nie sprawia wrażenia robionego na siłę i po najmniejszej linii oporu. Owszem, nigdy nie będzie tak, że wszyscy będą usatysfakcjonowani i jest to normalne, bowiem nie da się dogodzić każdemu. Dla mnie jednak, i podkreślam, że dla mnie, Modern Warfare jest perełką w tym roku, która świetnie pokazuje, jak powinno się tworzyć gry tego gatunku. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.